Cześć, dzień dobry we wtorek. Kolejny wspaniały dzień przed nami. Ja jestem już właśnie po naszym pierwszym callu zespołu Global Sales. Brzmi dumnie, naprawdę. Jest nas już kilka osób i już była najwyższa pora, by zsynchronizować tak naprawdę przepływ informacji o tym, co się dzieje na konkretnych rynkach i o tym, jakie mamy priorytety i jak jesteśmy w stanie sobie wzajemnie pomóc. Także bardzo się cieszę, no bo raz, że zaczynamy tworzyć globalną strukturę, dwa, że język angielski staje się językiem codziennym w naszej firmie, także to też jest ekstra. No i mam nadzieję tylko, że za chwilę uda nam się doprowadzić do sytuacji, w której znaczna część przychodów będzie pochodziła od klientów zagranicznych, z rynków zagranicznych, a nie z rynku polskiego. Także jest, jest ambitny plan i teraz tylko kwestia, żeby go dowieść. Ja też teraz bardzo mocno skupiam się na sprzedaży, przy czym w moich rękach pozostaje cały rynek polski. Mam bardzo dużo pracy do wykonania związanej właśnie z uprocesowieniem tego wszystkiego, co tutaj się dzieje i z doprowadzeniem do tego, żeby te struktury sprzedażowe działały naprawdę solidnie, po to, żebym mógł się skupiać na pracy strategicznej, na układaniu wszystkiego i osiąganiu celów finansowych, przychodowych, a nie operacyjnym angażowaniu się w sprzedaż, to o czym wspominałem wczoraj. Także tak, natomiast już za pół godziny mam rozmowę rekrutacyjną z kandydatem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i później czeka mnie jeszcze kilka dodatkowych rozmów z naszym sprzedawcą brytyjskim, z osobami z marketingu i ze sprzedażą naszą polską, także dzisiaj taki dzień mocno poszatkowany różnego rodzaju spotkaniami, ale no cóż, czasem tak musi być. Już od jutra będzie troszeczkę luźniej. Także do usłyszenia później. Wow, co za dzień. Po prostu, <laughs> kurczę, niesamowite to jest. Od rana mam jakieś spotkania, e, spotkania głównie sprzedażowe, w międzyczasie również e, spotkanie produktowo-marketingowe, natomiast teraz skończyłem niedawno calla z potencjalnym klientem. Kolejna naprawdę świetna firma, która się teraz zgłosiła. Mam nadzieję, że uda się mm, nawiązać tą współpracę tak naprawdę. Też zmieniam całkowicie teraz w ogóle podejście do procesu ofertowania, do tego, jak te oferty są konstruowane. W inny sposób jest prezentowana propozycja wartości. Tej wartości jest teraz dużo więcej dla klientów. Jednocześnie cena też jest dużo bardziej atrakcyjna niż to, co było dotychczas. Także no niesamowite to jest. Po prostu wszystko się zmienia jak w kalejdoskopie. Minęły już dwa tygodnie lutego i dopiero właśnie dzisiaj do mnie dotarło, że To już dwa tygodnie lutego, nie dopiero, tylko że faktycznie, kurde, zaraz tak naprawdę no już jesteśmy w połowie kwartału, tak? I za chwilę będziemy mieli marzec i zaraz będzie koniec kwartału. Natomiast to, co jest super, to to, że już mam e, przekminione wstępnie podwaliny naszego systemu prowizyjnego i tego, jak powinny wyglądać różnego rodzaju kwestie związane z działem sprzedaży i z tym, w jaki sposób on powinien działać efektywnie. I to, co jeszcze tutaj stanowi, myślę, ogromną przewagę i ogromną wartość, to to, że dziś ustaliliśmy sobie podczas calla z naszym brytyjskim dyrektorem sprzedaży, że będziemy sobie robić cykliczne takie dzwonki po to, żeby właśnie update'ować się, co tam słychać u drugiego i po to, żeby wymieniać się wiedzą na temat tego, co działa, co nie działa na danym rynku i będziemy próbowali wypracować też pewne wspólne części, które będą miały zastosowanie zarówno tutaj w Polsce, jak i w U K, a później będzie można je replikować na różne inne rynki. Także kurczę, a, jaram się po prostu. Strasznie ekscytujący czas. Mam wrażenie, że to jest po prostu kilka leveli wyżej niż to, co działo się w ubiegłym roku. A dopiero mamy połowę lutego, dopiero aż. Zależy jak na to spojrzeć, natomiast szczerze sam nie wiem po prostu, co się będzie działo za trzy, sześć, dziewięć miesięcy, skoro teraz już dzieją się tak niesamowite rzeczy. Także jaram się bardzo mocno. No i tyle. Teraz lecę odebrać młodego od dziadków. No i zobaczymy. Jeszcze nie mam dokładnego pomysłu na ten odcinek, także nie wiem jeszcze, co będzie dzisiaj myślą przewodnią. Póki co lecę, do usłyszenia później. Wiele lat temu byłem zapisany do wielu różnych newsletterów, e, newsletterów bezpłatnych. Tak, mój e-mail był zawalony po prostu całym mnóstwem różnych wiadomości mailowych, których później czytałem coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, ponieważ tak naprawdę liczba wiadomości przyrastała, wartość, którą one niosły, jakoś specjalnie nie, no, nie rosła, a jednocześnie też brakowało mi czasu i chęci, żeby nadrabiać pewne treści. Pamiętam, że w pewnym momencie, chyba w dwa tysiące dziewiętnastym roku, trafiłem na kilka takich naprawdę wartościowych newsletterów, wartościowych, które na tamten moment trafiały bardzo mocno w moje potrzeby. Dotyczyły one zarówno kwestii startupów, jak również takich, nazwijmy to, ekonomiczno-gospodarczo-społecznych zmian, które dzieją się na świecie.
Natomiast pamiętam, że pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku zrobiłem jedną wielką czystkę. Wypisałem się tak naprawdę z większości newsletterów, w których byłem, e, których nie otwierałem miesiącami albo wręcz nigdy, które zawsze tylko zapychały mi skrzynkę, oznaczałem je tylko jako przeczytane, żeby nigdzie nie zalegały. Pamiętam, że z ponad stu newsletterów, w których byłem, zrezygnowałem, nie wiem, z osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, już nie pamiętam dokładnie tych liczb, natomiast było to naprawdę sporo. I od dwa tysiące dwudziestego roku zmieniłem swoje nastawienie do, do newsletterów. Zacząłem bardziej rygorystycznie oceniać formularze, w których zostawiam swój adres mailowy. To raz, dwa, zacząłem korzystać z newsletterów płatnych. Po pierwsze, w płatnych newsletterach jest dużo więcej wartości. W większości przypadków ta wartość jest bardziej dopasowana do moich potrzeb. Poza tym, jeżeli coś jest płatne, no to jednocześnie też jest dużo lepszej jakości. Tak jakby autor czy cały zespół poświęca na to dużo więcej uwagi, na to, żeby zrobić research, wyszukać odpowiednich informacji, podzielić się pewnymi wnioskami, przemyśleniami, spostrzeżeniami i tak dalej. Jednym z takich sztandarowych newsletterów na polskim podwórku jest newsletter Bartka Pucka, który zdecydowanie polecam, jeżeli ktokolwiek interesuje się kwestią strategii, produktu, startupów, inwestycji, świata web trzy, to newsletter Bartka jest absolutnym hitem i tutaj bez dwóch zdań po prostu warto. Tak jakby do tego jest jeszcze cała super społeczność na Slacku. Akurat z tego elementu teraz już nie korzystam od ponad roku, tak naprawdę nie mam czasu na to, żeby czytać te wiadomości, żeby nadrabiać jakkolwiek informacje, które na Slacku się przewijają, natomiast newslettery Bartka wielokrotnie pomogły mi skrócić ścieżkę związaną z pozyskiwaniem pewnych informacji, wiedzy, z eksploracją różnych zagadnień. I dziś tak pokrótce tak naprawdę chciałem opowiedzieć też o jednym newsletterze, który, który uważam za mega wartościowy. Jest to newsletter Maćka Filipkowskiego, zaprojektuj swój biznes. I Maciej wysłał ostatnio taki newsletter dotyczący zapomnienia o noworocznych postanowieniach. O tym, że idea noworocznych postanowień jest taka sobie, że, że ludzie przeważnie zapominają o tym, co sobie postanowili, co sobie wymyślili, jednocześnie, że te postanowienia noworoczne są bez sensu w większości przypadków i że Maciej ma zupełnie inny mm, sposób działania. No i właśnie to, co tutaj mnie zainteresowało, to to, że mm, u niego istotna jest struktura. Struktura tego, co robi. Mianowicie Maciej nie robi postanowień jako takich, tylko Maciej robi podsumowania roczne.
Podsumowania roczne mają na celu tak naprawdę zrobienie pewnej retrospektywy, spojrzenia wstecz, zastanowienia się, co poszło dobrze, co poszło niedobrze. Jeżeli coś wyszło nam wyjątkowo dobrze, spowodowało, że odnieśliśmy jakiś dodatkowy sukces, to powinniśmy możliwie jak najszybciej replikować tego typu zadania w bieżącym roku, po to, żeby zmaksymalizować szanse na to, że po prostu te dobre rzeczy będą powtarzały się częściej w naszym życiu. No i tutaj Maciej opisał w tym newsletterze cały swój framework postępowania z podsumowaniami rocznymi. Składa się on ze stworzenia tabeli z dwoma kolumnami. W tych kolumnach zapisujemy to, co było pozytywne, to, co było negatywne i staramy się wypisać punkty w obydwu tych kolumnach w kontekście tego, co wydarzyło się w minionym roku. Robimy przegląd kalendarza i tydzień po tygodniu sprawdzamy, jakie wydarzenia, jakie spotkania tak naprawdę były pozytywne, jakie były negatywne, jakie niosły ze sobą emocje i skutki i, i, tak, i do czego nas doprowadziły. No, następnie to, o czym wspomniałem, e, powinniśmy zaznaczyć dwadzieścia procent z tych wypisanych rzeczy, które miały na nas największy wpływ, najbardziej istotny na nasze życie. E, no i wzięcie tak naprawdę tych tematów właśnie na warsztat po to, żeby móc je e, ponownie wdrażać w życie, powtórzyć te sukcesy, te wszystkie dobre rzeczy, które się wydarzyły. Generalnie zaplanować sobie to, co nam wyszło w poprzednim roku, zaplanować sobie również na przyszły, z jakimś prawdopodobieństwem tego, że uda nam się to osiągnąć. E, następnie na podstawie informacji z kolumny z rzeczami negatywnymi Maciej sugeruje, żeby stworzyć e, listę not to do list, o której mówiłem na samym początku w jednym z pierwszych odcinków vloga, czyli listę rzeczy nie do zrobienia. To jest też mega super koncept, który osobiście polecam. Sam go zresztą podpatrzyłem już kiedyś u Macieja i uważam, że jest to jeden naprawdę z takich game changerów życiowych. Także warto. No i jednocześnie Maciej tutaj też zwraca uwagę na to, że usuwając pewne rzeczy ze swojego kalendarza, tworząc listę rzeczy nie do zrobienia, też powinniśmy odzyskiwać czas. No i żeby ten odzyskany czas tak naprawdę móc poświęcić na te rzeczy, które chcemy i powinniśmy robić, które będą generowały nam coraz więcej pozytywnych emocji, doświadczeń, przeżyć. Następnie jest kwestia atomowych nawyków. To jest w nawiązaniu do książki o tym samym tytule, Atomic Habits. Maciej tutaj wypisał kilka swoich atomowych nawyków. Tutaj już tego nie będę powtarzał, ponieważ no to już jest bardzo indywidualna kwestia i to, że Maciej ma takie, a nie inne nawyki, nie oznacza, że one muszą u każdego wyglądać tak samo. Natomiast to, co mnie osobiście najbardziej zainteresowało, zaintrygowało i to, co postanowiłem wprowadzić również u siebie, to jest właśnie zmiana struktury.
polegająca na zmianie cyklu rocznego. Maciej mówi tutaj o tym, że u niego cykl planowania jest zgodny z cyklem roku szkolnego, czyli tak naprawdę Maciej nie planuje i nie podsumowuje roku w okresie od stycznia do grudnia, tylko wykonuje pracę od września do czerwca. Jest to niesamowicie ciekawa koncepcja, bo w ogóle nigdy wcześniej się nie spotkałem z czymś takim i szczerze mówiąc bardzo mnie to zaskoczyło, ale jednocześnie jak tylko zacząłem o tym myśleć nieco głębiej, pomyślałem, kurczę, wow, jakie to jest w sumie fajne, bo, bo wiecie, jakby to zmienia całkowicie sposób postrzegania pewnych rzeczy, które są do zrealizowania. Okej, jakby z nowym rokiem zmienia się licznik, indeks roku, tak? Natomiast co do zasady, e, często ludzie czują takie właśnie jakieś dziwne zobowiązanie, że pierwszego stycznia, że powinienem to, powinienem tamto i tutaj w ogóle właśnie te postanowienia, jakieś plany dziwne, które zazwyczaj w okolicach lutego już są mocno nieaktualne, których nie jesteśmy w stanie dotrzymać bądź rezygnujemy. Natomiast w sytuacji, kiedy to przesuwamy, to nasz cykl planistyczny i cykl związany z podsumowywaniem dotychczasowego okresu przesuwa się na zupełnie inny czas w roku i możemy to potraktować jako zupełnie inną jakby kategorię działania. To jest trochę tak samo jak planowanie budżetu w firmie, czy różnego rodzaju kwestie dotyczące rozliczeń, rok obrotowy, który przecież nie musi się kończyć z rokiem kalendarzowym, rok obrotowy może się kończyć w innym momencie w roku. I wydaje mi się, że jest to niesamowicie ciekawa koncepcja. Maciej tutaj odniósł ten swój cykl również do momentu, w którym ma urodziny, że jest to ostatni tydzień sierpnia, w związku z tym w momencie, kiedy on we wrześniu zaczyna tak naprawdę swój cykl, no to jest to dla niego taki odpowiedni moment. I tak sobie pomyślałem właśnie, że spróbuję, zaadaptuję to u siebie. Ja mam urodziny na początku kwietnia, więc tak sobie pomyślałem, że właśnie zrobię sobie swój taki rok planistyczny w okresie od kwietnia do marca włącznie. Nie będę sobie robił przerw, tak jak u Macieja, tych wakacyjnych. Natomiast ciekaw jestem, czy to jakkolwiek wpłynie na jakość w realizacji tych celów, które mam do zrobienia, które sobie zaplanowałem w różnych perspektywach, krótkiej, średniej, długiej. Jednocześnie ciekaw jestem, czy to jakkolwiek zmieni po prostu moje nastawienie, jakiś mindset. Na pewno może to być dość ciekawe, że właśnie ten moment, w którym jakby zmieni się indeks moje, związany z licznikiem mojego wieku, niekoniecznie roku kalendarzowego, ja wtedy dopiero będę planował działania na najbliższe dwanaście miesięcy. To może być bardzo ciekawe doświadczenie. Także to jest taka ciekawostka, którą chciałem się z Wami podzielić, ponieważ, tak jak wspomniałem, jest to coś, z czym nie spotkałem się wcześniej i, i uważam, że jest to niesamowicie interesujące, ciekawe podejście. Podejście, które zmienia całkowicie moje dotychczasowe postrzeganie kwestii związanej z planowaniem, planowaniem rocznym. Także zobaczymy. Podzielę się na pewno jakimiś wnioskami, przemyśleniami za rok. No i co więcej, no myślę, że warto eksperymentować, warto próbować, warto szukać różnych ciekawych rozwiązań, takich, które mogą być dla nas pewnym bodźcem, inspiracją do działania. Ja odpisując na maila Macieja, podzieliłem się również swoimi praktykami związanymi z pisaniem podsumowań miesięcznych, które następnie służą jako wsad do tworzenia podsumowania rocznego. Maciej stwierdził, że jest to też bardzo super pomysł i że wdroży go u siebie, no bo w sumie czemu nie? Tutaj chodzi o to, żeby czerpać z doświadczeń innych ludzi i brać do siebie to, co będzie najlepsze dla nas. Także cieszę się, że również miałem okazję dołożenia jakiejś swojej małej cegiełki do tego, jak Maciej będzie planował czy podsumowywał swoje lata. Ja skorzystam z jego techniki, on skorzysta z mojej. Typowe win-win. <laughs> Także tyle na dziś. Dziękuję za Twój czas i do usłyszenia jutro. Hej!